Witam Was, Panny. To jest dla Was czytanie na luty 2025. Zobaczymy, jakie tu energie dla Was będą w tym miesiącu. Jeśli nie subskrybujecie kanału, to oczywiście zachęcam do subskrypcji. Zostawcie też lajka albo komentarz. Bardzo mnie to zawsze cieszy, że jesteście aktywni tutaj. Dobrze, zobaczmy, Panno, co się będzie działo u Ciebie. Co Tarot chce Ci przekazać na ten miesiąc? Sytuacja. Szóstka mieczy i czwórka mieczy. Wyzwania. Wyzwania. Dziesiątka pentakli. Przyczyny tej sytuacji. Co jest tu podstawą? Papież. Przeszłość. Cesarzowa. Co macie w głowie? Do czego dążycie? Ok, dwie karty. Śmierć i zmartwychwstanie i ósemka kijów. Co nadchodzi? <clears throat> Czego będziesz doświadczać? Dwójka kijów. Ty w tej sytuacji. Za dużo kart. Ty w tej sytuacji. Siódemka pucharów. Co się dzieje dookoła ciebie? Twoje otoczenie. Mag i siła. Czego nie widzisz? Królowa kijów i potencjalny wynik. Król pucharów. Dobrze, zobaczmy, co mamy pod spodem. Piątka kijów. No dobrze, zobaczmy, Panno, co się dzieje. Panna może w tym miesiącu bardzo tak zastanawiać się, jakie dalsze kroki będzie układać w swoim życiu. Być może planujesz jakieś sprawy. Trochę jest tutaj też podróży, więc może być właśnie ta szóstka mieczy, ósemka kijów. Możesz tutaj planować jakieś wyjazdy, <clears throat> bądź nawet przeprowadzki, ale ogólnie mam wrażenie, że masz czas na myślenie i układanie jakiegoś planu.
To może być taki mniej aktywny po prostu miesiąc, albo jest też dla niektórych z Was możliwa rozłąka z drugą połówką i daje Ci to jakieś pole do zastanawiania się, no, sprawy dotyczące tak jakby tylko Ciebie, bądź jakiejś przyszłości. Myślę również, że jest tutaj jakaś potrzeba przemiany i pokazuje mi się również taki scenariusz, jakbyś spotkała panno, kogoś bardzo inspirującego, ktoś, kto daje Ci pewien wzór, jak chcesz, żeby Twoje życie wyglądało, bo mamy tutaj taki magnes, który przyciąga Twoją uwagę. I ta dwójka dla mnie kijów to jest właśnie to planowanie, to układanie. Trochę bycie też na rozdrożu, bo dwójka kijów mówi o tym, że planujemy, ale nie do końca jeszcze wiemy, jak to zrealizować. I prawda, ona patrzy w kierunku właśnie tego maga, siły. Tu mamy taki podwójny symbol nieskończoności, który tu się pojawia w tej karcie śmierci i zmartwychwstania, czyli zbudowania czegoś na nowo. Mało tego, mamy tą ósemkę jako te nowe pomysły, te fajerwerki, które tutaj rozbłyskują. Możesz chcieć wykreować coś samemu, na przykład zawodowo założyć swoją działalność albo stworzyć coś takie tylko twoje i zastanawiasz się, jak w ogóle ugryźć temat. Ta szóstka mieczy i czwórka mieczy dla mnie pokazuje taki okres dosyć przejściowy. Szóstka mieczy zawsze jest taką kartą progresu, otwierania jakichś zupełnie innych przestrzeni w naszym życiu. Czwórka mieczy, spokój, myślę jeszcze brak działania i zastanawiamy się, w którą stronę tą łódkę pokierować, gdzie ruszyć dalej. I Ty w tym miesiącu myślę, że nie do końca wiesz, co tutaj jeszcze wybrać, bo siódemka pucharów mówi o tym, że no, jest dużo możliwości, ale tak naprawdę nie mamy żadnego pewniaka. Nie wiemy, co wybrać. Natomiast ta karta sprzyja fantazjowaniu, marzeniom, zastanawianiu się, myśleniu szeroko, niekoniecznie racjonalnie. I no, z tego stworzy się jakieś działanie. I myślę, że to zastanawianie się i krążenie wokół tematu właśnie przynosi taki efekt, że zaczynasz już coś konkretnego ustalać. Myślę dopiero w swojej głowie, bo ta dwójka kijów ciągle jeszcze pokazuje czekanie na okazję, ciągle jesteśmy w tym stanie takiego trochę może zawieszenia. Być może robisz jakiś research, szukasz jakichś opcji. No, przeszłość pokazuje nam tą cesarzową, więc mam wrażenie, że tutaj się dobrze dzieje. To może być taki scenariusz, który pokazuje, że chcesz wrócić, powiedzmy, po macierzyńskim do pracy.
I zastanawiasz się, co będziesz robić, jakie są opcje na rynku. Być może szukasz ogłoszeń i zastanawiasz się, w którą drogę pójść. Tego mam wrażenie, tych opcji różnych jest dużo. Możesz wybrać z kierunków, ale no właśnie, co wybrać, prawda? <laughs> To, na co patrzysz, co się dzieje w Twoim otoczeniu, mam wrażenie, jest takie mocno inspirujące, bo mamy maga, który ma tą moc kreowania i charyzmę. Mamy również siłę, prawda? Więc jakby dwie odsłony tej energii życia, tego właśnie symbolu nieskończoności w takiej wydaniu męskim i żeńskim, czyli siła kreacji męskie i siła psychiczna żeńskie, tak? I kontrola, opanowanie, determinacja. Także mam wrażenie, że jest tutaj chęć sprawcza, ale możesz właśnie, bo to jest taka energia dookoła Ciebie. Tu może być ktoś inspirujący, a możesz rozważać takie możliwości, bo tak jakby patrzymy na to, zastanawiamy się. I to może być konkretna osoba w Twoim otoczeniu. To, czego nie widzisz w tej sytuacji, no mamy tą królową kijów i albo ta karta pokazuje, że wreszcie znajdziesz to, co rozpromieni tutaj całą przestrzeń, coś, co stworzysz, prawda? Ona tutaj tworzy ten płomień, ta królowa kijów. Królowa kijów też jest bardzo taką niezależną osobą. No albo, prawda, nie widzisz w tej sytuacji tak jakby jak bardzo wpływa na Ciebie taka osoba, tak? Tu mamy czekanie, tu mamy wypatrywanie z daleka. Myślę też z trochę taką tęsknotą właśnie w tym kierunku. Koniec z końcem, ja myślę, że panny wybiorą i jedną opcję, prawda, bo kończymy tym królem kijów, a tutaj masz dużo opcji do wyboru i zastanawiasz się, co wybrać. No wynik potencjalny jest ten król pucharów, który ma tylko jeden puchar przed sobą i tylko jemu poświęca uwagę. Więc mam wrażenie, że dokonasz jakiegoś wyboru w tym królu pucharów. Coś się tutaj jedno wyklaruje, być może taka opcja będzie Ci przedstawiona i samo się tak jakby zadzieje. Natomiast ten król pokazuje mi tutaj taką harmonijność właśnie mojego wnętrza, mojego świata zewnętrznego. I trochę te promyki, które tutaj idą z serca, trochę mi przypominają właśnie tą kartę śmierci, która mówi o tym, że jest pusta przestrzeń do wypełnienia.
No i ósemka kijów, czyli komunikacja, informacja, zmiana, być może nawet wyjazd, tak? No, co stoi tutaj jakby na tej przeciwległej wadze? No mamy jako Twoje wyzwanie właśnie dziesiątka pentakli. To może być rodzina, mogą być obowiązki, bo dziesiątka pentakli mówi o tym, że no dużo zbudowaliśmy i teraz to trzeba wszystko podlewać. I to mam wrażenie, że będzie na Twojej głowie. Ta dziesiątka kijów może również pokazywać, że długa droga przed Tobą, zanim ten cel zostanie zrealizowany, albo potrzebne będą duże nakłady. Ale myślę, że ta karta pokazuje, że ponieważ mamy też tą cesarzową, że jakby inne osoby tutaj w cudzysłowie ucierpią na zmianie jakby życia, bo Ty potrzebujesz tej zmiany, potrzebujesz jakiegoś nowego startu i jesteś w takim okresie tranzytowym, zastanawiasz się, gdzie Cię to poprowadzi, co wybrać i jak to wszystko będzie wyglądać. No, podstawę mamy też tego papieża, to może być jakiś mentor. Tu też możesz chcieć, Panno, zacząć jakąś naukę, która raczej będzie długa niż krótka. To raczej nie chodzi o jakiś kurs, tylko mam wrażenie, że coś bardziej poważnego. No i trzeba będzie jakby się w to zaangażować. Dziesiątka pentakli mówi o tym, że tu jest dużo leveli i być może będzie trzeba zostawić dom tak jak jest, bo Twój czas wypełni teraz coś innego. Ten papież pokazuje no, albo inspirującą osobę, albo no, tak się łączy trochę z tą rodziną tutaj, w tej dziesiątce pentakli. <clears throat> No, dziesiątka pentakli mówi o tym, że tu jest dużo zbudowane. Jest to też karta pewnego końca, pewnej granicy, którą osiągnęliśmy. Natomiast myślę, że ma to jak najbardziej wspólnego z ludźmi dookoła Ciebie, którzy na Ciebie liczą albo za których jesteś odpowiedzialny i no, trzeba będzie to jakoś wszystko pogodzić, tak? Bo no, na razie mamy taką spokojną energię. Mam wrażenie, że być może jesteś w domu, jesteś obecny i tak jakby taki jest status quo, prawda? I dopiero jak Ci zabraknie tutaj, <clears throat> powiedzmy tak na co dzień, bo będziesz zaangażowany w coś innego, dopiero się tutaj to wszystko zmieni. Ale mam wrażenie, że chcesz to rozpocząć, że tutaj ta przemiana i to zmartwychwstanie jest jakby Twoim celem, bo idziemy w tym kierunku, zastanawiamy się, jak to wszystko poukładać. Dwójka kijów też jest fajną taką kartą, która mówi o tym, że robimy skrupulatny plan i czekamy, co się wydarzy, co do mnie przyjdzie, wypatrujemy okazji, ale jesteśmy przygotowani, mamy to wszystko poukładane.
Mam wrażenie, że przychodzi do Ciebie właśnie i pewien spokój, i jedna konkretna opcja. Ten król pucharów ma tutaj taką ciepłą energię, troskliwą. <clears throat> No dla tych, którzy tak jakby tymczasowo są sami, prawda, jest tutaj jakaś rozłąka z partnerem, partnerką, no to jakby ten czas się kończy, ok? I tak jakby mamy tutaj w Twoim otoczeniu dużo takiej kreatywnej energii, spełniania siebie, również spełniania jakichś takich właśnie ambitnych celów. Właśnie w tej karcie i siła, i mag, tutaj jest dużo takiego talentu i kreowania, ambicji, charyzmy. Także mam wrażenie, że możesz to tak jakby obserwować z daleka u kogoś, albo, prawda, inspiruje Ciebie do tego, żeby samemu to zrobić. No pod spodem mamy piątkę kijów. Mam wrażenie, że w tej talii jest to karta pewnego konfliktu wewnętrznego, tak? Wszyscy chcą ten święty graal, ten płomień. <clears throat> To może być też duża konkurencja, ale prawda, trzeba się nastarać, żeby to zdobyć, ok? I trzeba wystartować również i inne osoby tak jakby mogą nam nie ułatwiać tutaj tej sprawy. <clears throat> Zobaczmy, co Ci tutaj tarot radzi. Jakie są rady dla... Okej, już coś tutaj chce wypaść. Okej, trójka mieczy. No trójka mieczy mówi o tym, że żeby zobaczyć właśnie, jaka jest ta rzeczywistość. Trójka mieczy też, mam wrażenie, pokazuje tutaj tą obecną sytuację. Chcemy, prawda, te trzy kruki, które Cię prowadzą w nowe terytorium i też jest uzdrowienie tych trzech właśnie kolców, bo czwórka mieczy, zwłaszcza w ogóle w tej talii, pokazuje tak jakby wyleczenie tych ran, zaleczenie tych ran, powrót do zdrowia. No, <clears throat> ta trójka mieczy, która tutaj jest, mam wrażenie, pokazuje jakąś rzeczywistość. Zwróć na to uwagę, bo mamy tutaj też pewne takie iluzoryczne patrzenie jakby na wszystko i to może być naprawdę takie problem z tym, jak my widzimy, a jak tak naprawdę świat wygląda, tak? Jak są realia tego świata. No, jakby kierunek jest taki dosyć konkretny. Myślę, że możesz porzucić coś na rzecz czegoś nowego właśnie w tej karcie śmierci, bo zwykle śmierć pokazuje takie ostateczne decyzje, takie nieodwracalne. Natomiast dla mnie ta trójka mieczy pokazuje jakby To, co próbujesz zostawić za sobą, myślę, że przeanalizuj to. Ta karta również może tutaj sugerować, że Cię to powstrzymuje jakby w nowych kierunkach i zastanów się jakby, no, co Ci mówi ta trójka mieczy. Bo jest to karta pewnego rozczarowania, ale też właśnie ograniczenia. Natomiast ona jest tu w tej talii na takiej jałowej ziemi, prawda? Tutaj jest sucho, tu nic nie wyrośnie. I takie właśnie przejście, poszukanie na bazie tego, że okej, skoro tutaj nie wyrośnie nic, to ja poszukam czegoś lepszego, czegoś bardziej sprzyjającego mi. Właśnie, więc być może takie uświadomienie sobie, co jest czym i takie być też takie realistyczne podejście, bo miecze, zwłaszcza trójka mieczy jest bardzo taką kartą reality check, jakby zobaczenie, jakie są możliwości, jakie są opcje, tak naprawdę jak to wygląda. Natomiast ta siódemka pucharów jest trochę takim bujaniem w obłokach, marzeniem, ale tak naprawdę nie wiemy, co się tutaj kryje. To mogą być skarby, ale mogą być też jakieś nieudane decyzje, ok? Więc mam wrażenie, że ta trójka mieczy mówi o tym, żeby spojrzeć realistycznie na sytuację, ale też zobaczyć, czy masz możliwości w miejscu, w którym jesteś. Jeżeli nie, no to zasadne jest wyruszenie na poszukiwanie lepszego miejsca dla siebie. No tu może być również jakieś takie rozczarowanie płynące z tego właśnie domu, tej dziesiątki pentakli, bo trójka mieczy też mówi o złamanym sercu, więc być może będzie tutaj trzeba no tak poprowadzić może rozmowę, żeby jakby usatysfakcjonować tak jakby wszystkich tutaj dookoła, czy to się w ogóle da, prawda? Bo tutaj jest dużo ludzi, za którzy albo jesteśmy odpowiedzialni, albo którzy liczą na nas. No, jest to wspólnota, jest to wielopokoleniowość. No a ta trójka mieczy mówi, że no, są tutaj jakieś realia do przeanalizowania, tak? Być może komuś się to może nie podobać, ktoś może być rozczarowany jakby jakimiś decyzjami, ok? No dobrze, myślę, że to wszystko, panny. Pozdrawiam, widzimy się w kolejnych czytaniach.